T W N, czyli Triumph Werke, Werke Nürnberg.
T W N, czyli Triumph Werke Nürnberg, tak, pięćdziesiąty siódmy rok, model B D G sto dwadzieścia pięć L, czyli podejrzewam, że Lux. E, tak on wygląda w całości. I on jest praktycznie z jednego kawałka. Widać zresztą po, no tutaj nie ma szkiełka. Tu jest jakieś takie pęknięcie na tym, ale to wszystko jest.
Detale.
Wystarczy, jak to się mówi, chwila wieczorna, wieczór, dobry wieczór grudniowy, czy tam zimowy i to wszystko można powrócić do tego, nie? Nawet zobaczyć można, o, kalamitki, czyli linki są oryginalne, jedna, druga, tabliczka w pięknym stanie.
Mhm.
No i zawieszenie jest hydrauliczne, nie jest jakieś tam smarne na smarze, na jakimś tam e, tawocie, tylko po prostu wlewamy płyn i ono działa, nie?
Mhm.
Brakuje tej pokryweczki, ale o, co ciekawe, on jest naprawdę nie, nieruszany, nierzeźbiony, jest filterek i stan zbiornika w środku jest tak, jakby był odnowiony w jakimś dobrym warsztacie, a on jest oryginalny. Po prostu tam
Świadczy o dobrej jakości materiału.
albo paliw, <laughs> które nie żarły jak dzisiejsza, jak to się mówi, mieszanka, która ma być ekologiczna.
Albo paliw. O! Mieszanka.
Tak? To jest wersja z podwójnym siedzeniem, bo z tego, co gdzieś tam wyczytałem w internecie, chociaż te informacje jest naprawdę jak na lekarstwo, to jest, to było siodło pojedyncze, czyli tak jakby jednoosobowy i dostawka była z tyłu, a ten ma jakąś taką inną, że tak powiem, swoją sposobność, bo ma podwójne siodło jednolite, nie? Brakuje tylnej lampki, ale teraz wrócimy do tej najciekawszej rzeczy, czyli silnika. Tutaj zdejmiemy tą głowiczkę. Ja sobie tu ją przykręciłem. O, i tutaj widać, że głowica jest na, na jednym tłoku, przepraszam, na jednej świecy, bez żadnego dekompresatora. O, i wypada nam, a to nic, nie przejmuj się, ja to pozbieram.
Okej. Zaraz te szpilki pozbieram.
Jest jedna komora spalania, co jest dosyć ciekawe, bo tłoki chodzą równocześnie. Pokręcimy trochę tym. O, mamy dwa u góry.
Mhm.
Z tego, co się dowiedziałem, jak wrzuciłem na swoją stronę, czyli na Daj mi złoma, to ten jest ssący, a ten jest wydechowy.
A drugi wydechowy.
Jakoś to tam fajnie miesza tą, tą całą mieszankę i to działa, nie? E, no silnik się ładnie odpala.
Taka Yamaha do sprzedania. pięćset. Dodamy gazu. Wydech Akrapowicz. Zarejestrowana, ubezpieczona. Tu zobaczcie, taka włoska czwórka za sześć dziewięćset. Jeżdżąca. Tu taki single za dwie stówy.
czterdzieści trzy i jeżdżę.
Taki Velosolex. Na silniku Solexa. siedemdziesiąty któryś rok. Tu mamy Simpsona. Tutaj mamy ceny.
Ale ładny w oryginale. W jakiej cenie ta S H L K?
osiemnaście dziewięćset, ona ma dokumenty, można ją w każdej chwili zarejestrować.
O, osiemnaście, osiemnaście dziewięćset do rejestracji. A sztywniak?
On był za trzy dziewięćset.
trzy dziewięćset. Wow. Taka motoryka identyczną miałem. Ile pani oceni?
sześć dziewięćset.
sześć dziewięćset. Jakie piękne N S U. Trąbi? Działa trąbka.
To jest rarytasik, bo ma komplet dokumentów.
Wow.
Jest zarejestrowany na białą tablicę, a tutaj, tutaj ma jeszcze pierwszą taką oryginalną swoją, ale tą białą, na którą jest zarejestrowano, zarejestrowany mamy tutaj w samochodzie.
Jacie. Aha.
No i lakier oryginalny, w stu procentach oryginalny.
Aha.
Przedwojenny tysiąc dziewięćset czterdziesty dziewiąty rok.
Jać. Ile pani oceni tego?
piętnaście dziewięćset.
No wiedziałem, że tanio nie będzie. A ten Simson siedemdziesiątka.
Tak, oryginalna siedemdziesiątka. Yy, mój chłopak jest trzecim właścicielem. Tutaj ona się błyszczy i dużo osób się nabiera, że niby ona jest odrestaurowana, ale ona jest po prostu wypolerowana, ma ceramikę nałożoną.
Lek... Aha.
No jest w stu procentach oryginalna.
Aha.
No i tutaj dwadzieścia dziewięć dziewięćset.
Wow, wiedziałem, że tanio nie będzie, ale aż tak? dwadzieścia dziewięć. Piękny Simson. Ile ceni pan tego Peugeota? czternaście i pół. Taki piękny Peugeotik. Za czternaście i pół. U nas trochę rzadkość. Przyjacielu, a ta fura za ile?
dziewięć.
Za dziewiątkę.
Tak, ona jest, jak to się mówi, z jednej parafii wszystkie numery się zgadzają, z tabliczką znamionową.
Super. Za dziewiątkę.
No taki sprzęt, no do negocjacji oczywiście, nie? Silnik chodzi naprawdę bajerancko, nie?
Oczywiście, rozumiem. Super.
Sprzęgło nowe,
Okej, a ta czwórka?
to jest oryginał.
szesnaście. Oryginał zarejestrowany. Widzicie, jaka piękna?
Zarejestrowany, wszystkie książeczki, jakie dostajesz z fabryki, <clears throat> ona ma.
Wszystko mająca.
siedemdziesiąty siódmy rok.
siedemdziesiąty siódmy rok. Słuchajcie, tu za dwa dwieście jest taki komar. Import Węgry i to jest chyba oryginalny lakier. Bardzo ładny. Dalej. Tu za dwa i pół. To jest M Z sto dwadzieścia pięć. P T Z za siedem dwieście z dokumentami.
Daniel kupił przyczepkę niewiadomą. Tydzień temu. Też zajebisty.
Motocykla. Wiem, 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 wiem.
Podobna. No mogłaby na, na zastępstwo być.
Słuchaj, wiesz co ja kupiłem tego Zelmera? Ty, Predoma, sorry.
Mądroki by się do, dopieprzały.
czterdzieści złotych.
Nie masz oryginalnego.
Znajoma pyta,
Ryga, ale chyba wersja to jest mini, tak? Ryga mini. Ryga mini za tysiąc pięćset. Jest to taki odpowiednik naszej motorynki, tylko w wersji sowieckiej. A tu jest Romet za dwa dwieście, tak Romet? dwa dwieście Romet. tysiąc osiemset, wow, widzicie? Za tysiąc osiemset taki Romecik. Dobra cena. Za tysiąc osiemset taki Romecik. Taka fura za trzysta pięćdziesiąt. A tu za dwieście pięćdziesiąt.
Za jeden potrzebuje dziś tego, a drugi.
Słuchajcie, taka osa za osiemnaście. Piękna, zielona. A S H L ile cenicie? Jak? O, brak danych. S H L K brak danych. Koło szesnastu, tak? Koło szesnastu S H L K. Ale ładna, taka kompletna, z jednego kawałka. Wygląda. Tu zobaczcie, taki Matles, Anglia. trzysta pięćdziesiąt pojemności, cztery osób na licencji odbioru wojskowego i brał udział w operacji Market Garden w lądowaniu na Normandii. Także fura z historią. Motocykl mało spotykany u nas, bardziej na zachodzie. Tu za dwadzieścia dwa taki Matles.
Znaczy nie wiem, czy starszy, ten jest pięćdziesiąty siódmy.
A tamten cztery jeden.
cztery jeden, a, okej.
No.
G trzy L, nie?
Ale widać, że już jest y, trochę y, y, nowszy, nie?
No widać, że to już jest jednak ten... Dziękuję serdecznie, tak nie pan pamiętał mnie jakby co. Super, dziękuję.
Piękna fura. Słuchajcie.
Ja to kupiłem jako sześćset, ja mam na niego papiery, bo tu chłopaki mówią, że to jest pięćset. Czekajcie, gdzie mam klucz.
Ja go wczoraj odebrałem, on przyjechał dopiero z Wielkiej Brytanii.
Wow. Świeżo sprowadzony.
I teraz tak. Tak, to jest Bonham, ten dom aukcyjny, nie? No i to jest wpisane jako sześćset. I on w opisie miał, że on wychodzi, bo papierem jest pięćset.
Aha. A za, za tą furę ile pan chce?
Za tą furę to jest trzysta pięćdziesiąt francuska, ja go cenię dwanaście.
Terrot, tak? Do tego Terrota dwanaście.
Tak.
Zobaczcie, jaka ładna B M K. dziewięćset. Rzadko spotykana u nas w takim stanie. Ile cenisz tą B M K? O, jest cena. Spoko, dzięki. O. Z dokumentami za dziewiętnaście tysięcy. Ale zobaczcie, jaki lakier. Jeszcze taka B M K. trzydziesty pierwszy rok.
Nie będzie.
Ta B M K za siódemkę, tak?
Da?
Tak, tak mówicie?
Miała być ósemka, ale jak mamy, jak mamy wypakować
A, ósemka, a, dobra.
To tysiak, do, bo nie będziemy darmo robić.
O. <laughs>
siódemka.